Dzień dobry, kochani. Bałagan jeszcze za mną w tle. Tutaj włosy, proszę Państwa. Włosy ala e, mokra Włoszka. Mamy poniedziałek. Dzień mojego wyjazdu. Jeszcze troszeczkę nam zostało do spakowania się. Ja w tym momencie tak naprawdę muszę lecieć na miasto, pozałatwiać ostatnie sprawy. Muszę iść do mojego head office po P czterdzieści pięć. Um, muszę skoczyć do Primarka, bo tam moje kumpele chciały parę rzeczy, żebym im kupiła. Do Bootsa i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jeszcze ostatnie takie sprawy do banku pozałatwiać. I wieczorem ruszamy samochodem do Polski. Chłopaki w tym momencie przepakowują wana, bo się nie zmieściło wszystko i trzeba po prostu to inaczej poukładać. Także tak to jest, jak się chce spakować pięć lat życia w jednego małego wana. Mówiłem, żeby tirem przyjechał. Ja już jestem po zakupach z Bootsa, ze Starbucksa. Welcome to Carnaby Street. A my idziemy tutaj do Maczka. I wejdźmy tu. Mamy zakupki z Maczka, idziemy dalej. I ostatnie zakupy w Lushu.
I just wanna see a little more. Yeah. Yes, I just wanna see you in the rough.
Zobaczcie, przy przeprowadzce ile można znaleźć po prostu pustych pudełek, które się zostawia na projekt Denko. Proszę Państwa, tak. O, jeszcze tutaj. Niewiarygodne, po prostu. Niewiarygodne. No, życie vlogerki. Tak. Kochani, żegnam mój piękny domek, w którym mieszkałam przez ostatnie pięć i pół roku. I moją piękną ulicę West Heath Drive. Pięknie, prawda? Pięknie. Ja wiem. Żegnaj. Żegnaj. Na zawsze. Kochani, nastał ten moment. Jesteśmy w drodze powrotnej do domu. Wyjechaliśmy właśnie. Także zmierzamy ku Europie, zmierzamy ku Polsce, a w międzyczasie umilamy sobie czas ostatni raz Häagen-Dazsami, proszę Państwa. Jemy lody, bo co? Häagen-Dazsy można jeść wszędzie, zawsze, o każdej porze roku. Także taki rarytas sobie na sam koniec na wyjazd zrobiliśmy i żeby zapamiętać ten smak po prostu jeszcze na kilka dni, bo później już tego nie będzie.
As the sun begins to rise, seems I float forwards in time. Chemistry is fireflies. I can make a surprise. As the sun begins to rise.
Proszę Państwa, jesteśmy w drodze, jedziemy sobie. Arturek prowadzi, Grzesiu nawiguje.
Jedziemy, a tu sobie przy światełku zrobię takie ujęcie. Yy, jesteśmy w pierwszej godzinie drogi dopiero. A tu jeszcze tyle przed nami. Jeszcze na prom trzeba zdążyć. I jeszcze jakiś prowiant trzeba kupić i tak dalej. Także jedziemy sobie spokojnie, pomalutku. Załadowani całym vanem, znaczy cały van załadowany. Także no, jak widzicie, jest szaleństwo. Jedziemy do Polski. Mały update. Nie zdążyliśmy na prom, ale uda nam się pojechać na drugi, więc zamiast do Dunkierki jedziemy do... płyniemy do Calais. Calais? Sorry, mój francuski jest e, perfekcyjny, jak widać. E, także no, jedynie godzina różnicy między jednym a drugim była w sumie, ale ze względu na to, że jest dwadzieścia trzy po dziesiątej, a my jedziemy nim, o, płyniemy nim o jedenastej zero pięć.
Calais, imigranty, będziemy imigrantów wozić. Tak się Karinka boi imigrantów, uważajcie, no, przepraszam, uwierzcie, że ojej, po prostu ja nie wiem, co to jest szok, bo Calais imigranty to jest tak, Calais imigranty, czemu ona nie chce?
Dobra. Jedno pytanko. Karisa. E,
I zgubiłeś kluczyki, gratulacje dla tego bardzo inteligentnego pana w czapce.
No co, nagraj to, psycholku mały kochany, no nagraj to. Jak się zachowujesz, powiedz, no. No powiedz, pokaż wszystkim po prostu, nie bądź taka, wiesz, nie wiem, jak gospodarz, pies, jak to był? Pan gospodarz, nie, jak pies.
Co? Jak, o co ci chodzi? O pies ogrodnika?
No już sam nie wiem, no o, jak pies ogrodnika nie bądź taka, no. Co tam jest? Syryjczycy.
Ja nie mogę.
No to...
Ty, on chciał się chyba wbić.
musiał uchodźca.
Gdzie?
No.
Czy to nie Syryjczyk?
Nie, bo to był albinos.
Nie. Albino. Siwy dziadek, a nie albino.
A, bo on tylko szuka miejsca.
Wyjątek, no.
A to można tak się tutaj załapać?
No.
No jak?
A jak on przeszedł przez bramki?
Chodź. Bilet kupił.
Na, na co? Na prom?
No, tylko że pieszo.
O, ale chyba nie może.
A później szuka transportu dalej, nie?
O, chyba.
Skalę może chce lecieć do...
Ze względów bezpieczeństwa ten pan nie może dostać.
Ale to nie jest imigrant ze Syrii. Ten tutaj bardziej jest podobny, bo taki o, widzisz, na czerwono ubrany.
Ale, ale jest... Ale... Ja...
Allah Akbar.
Zobacz, jakim kwadratem jadą.
I z butli w zasadzie.
Imprezka?
No powiem ci, że takim to... Ciekawe, czym się...
Może jakiś zespół, nie?
Nie, czymś się ścigają.
Może, no, no to mówię, jakiś zespół.
Bo z tyłu mają zjazd ten, ten, nie?
Szczególnie, ale zobacz, jaka tam...
No, na rowerach.
Karinko, to jest jeżdżący dom, tamto... Dlaczego ty świat nagrywasz? Kierowcę bierzesz i ciśniesz, nie? Masz wszystko w dupie.
I płyniemy, proszę Państwa, płyniemy promem do Calais.
Muszę być cicho, bo tu wszyscy śpią dookoła. A ze mnie już wychodzi zmęczenie po całym dniu.
Powiem ci, z taką miejscówką to żałuję, że kota nie wziąłem, że jechał na podłodze i spał.
Dopłynęliśmy do Calais. Możesz nie przeklinać, jak nagrywam? Artur.
Tak, ten Calais jest większy niż do Calais.
Calais. Proszę Państwa, proszę Państwa, pierwsze tankowanie. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Brukseli. Znaczy jaka Bruksela? Belgia.
Jesteśmy w Belgii, pierwsze tankowanie, jedziemy dalej. Jest wpół do trzeciej nad ranem.
Czwartej.
A, sorry, nie ten czas. Jesteśmy w Niemczech, zrobiliśmy sobie mały postój e, na takie śniadanko, trochę taki obiadek. Pojedliśmy troszeczkę
Ale na szczęście zostało nam już tylko jakieś dwieście i pół, dwieście pięćdziesiąt i jesteśmy w Polandzie.
kilometrów, tak?
O.
Uuu, chłopaki już są bardzo zmęczeni, naprawdę całą jazdą. Staramy się co jakiś czas zatrzymywać, żeby trochę poodpoczywali, może się zdrzemnęli chwilkę, ale chcą być jak najszybciej w Polsce, więc też e, tak nie chcą za bardzo przedłużać tego. No to co? Wsiadamy do samochodu, jedziemy dalej, proszę Państwa. Powiem Wam jedno, jestem w szoku. Pogoda jest tak piękna, jest tak gorąco, po prostu lato, normalnie lato w Niemczech, po prostu szaleństwo. Wsiadamy do samochodu. Już prawie jesteśmy we Wrocławiu, już myśleliśmy, że będziemy za pół godziny, a tu taki koreczek. Masakra, po prostu co tu się dzieje.